F9. No to nagrywamy pierwszą akcję tutaj RP. Będziemy zdobywać na razie chatkę niedaleko. To będzie przykrywka, z której będziemy prowadzić wszelakie dodatkowe rzeczy typu fabrykę. Będziemy kontrolować po prostu handel tutaj z mieszkańcami wsi. Ze mną jest Mariusz, mój kolega,
Witam, witam.
który musiałem go wymurzynić lekko. Tutaj niestety on odgrywa postać niemą, która nic nie mówi. Ucięli ci język w Kazachstanie, jak walczyliśmy razem. No. Najwyżej. Nieważne.
Idzie.
Poruszaj się za mną.
Moment.
No, najwyżej dojdziesz potem.
Dobra.
Mogę mieć tu bugi graficzne, ale to ze względu na modyfikację Cleo bądź coś w tym stylu.
Dobra, wróciłem. Gdzie ty jesteś?
Tutaj za rogiem, czekaj, cofnę się trochę. Widzisz mnie już?
Widzę.
No, no chodź.
Teraz będzie trzeba jak najszybciej sobie autko załatwić, bo nie chce mi się tak chodzić.
No, załatwimy sobie jakiegoś Bobcata, najlepiej będzie.
Ma jakieś, no, po prostu jakieś ładne, wyglądające autko.
Bobcat z kołami offroad wystarczy.
Na razie tak, ale później, jak będzie autko,
Później jak zgarniemy hajs, to założymy sobie burdel.
no, i najlepiej BMK.
<laughs> No pewnie. No co, chciałeś jeździć Ładą 2107?
Chyba ci coś było.
<laughs> Ale kochany samochodzik. Jeszcze wiesz, czerwony lakier, metalik. Do tego biała skórka w środku. Mrał. Ogrzewanie. Mrauś.
Bez okazji.
Ja bym bardziej powiedział full wypas, ale dobra.
No.
Gdzie jest ta nasza melina?
Tu se zrobimy w tej chatce tu. Jak myślisz, powinienem do tego zawołać admina? Nie. Zobaczę sobie potem wyniki naszej zabawy.
No. Ale może, że pokazać tego z admina, jak to wygląda, bo nie wiem.
A wiesz co, ja też nie wiem. O, cholipka, źle zrobiłem. A, ciul. Najwyżej to się tam jakoś poprawi.
<laughs> Ja może wejdę przez okno.
Nie, czekaj.
Nie da rady.
Jak nie wiesz jak szturchać, to ci to potem wytłumaczę. Wszystko to jest wina tego, że Mariusz jest nowy w roleplayingu. To jest jego pierwsza akcja RP, ale myślę, że sobie z tym poradzi. Jest to banał.
A fuck, znowu tak idzie, no nie widzę tego. Ej, wiesz co możemy załatwić?
Co? Co?
Cinquecento na holenderskiej bazie.
<laughs> No pewnie, już lecę. Już mi tłumik lata i pomiata.
Bardzo dobrze. <laughs> Napisz po prostu do tak.
Ej, ja jestem bez języka.
Wiem. Ale nie rób emotikonek na czacie IC. To jest honeścik. Ja wiem, że zaczynasz na serwerze niskich lotów, ale bez przesady, no.
No z przesadą.
<laughs> No dobra, ale podejdź tu i napisz, wpisz komendę do tak. Do spacja tak. Juhu! <laughs> Udało się.
I teraz napisz tak. Mi, czyli komenda opisująca czynność, którą teraz aktualnie robisz.
Ja jak to?
Mi wchodzi do budynku, rozgląda się, po czym siada wygodnie na kanapie. To masz napisać. Dokładnie to, co ci wysłałem. Ja tu jeszcze lewaka skołuję, to on będzie takim naszym kuzynem. Wiem, ty będziesz niemy chemik. Ja cię nauczę dobrze akcję opisywać. Będziesz gówno mówić, ale akcję będziesz perfekt. Będziesz mieć to tak opanowane.
Czyli prawie nic nie będę mówił, ale dobra.
Nic nie będziesz mówić. Nic. <laughs> Ale akcję mi do opanujesz tak perfekcyjnie, jak ja po 4 latach gry na takich serwerach tego typu. No, wpisz tą komendę, wpisz to co ci kazałem tam. To, co ci podałem tam. A, ID 10 jest porąbany, już go nie lubię. I o tym wie.
Ty już byłeś w tym budynku, <laughs> ale dobrze, że kombinujesz. A dobra, niech będzie. Jako pierwsze mi, które napisałeś w swoim życiu, bardzo dobrze. Ja napisałem mi tak, bo sobie pomyliłem z do, także wiesz, też to było źle. Dobra, nieważne. Dobra, no to to wygląda na koniec akcji. Najprawdopodobniej administracja powinna nam tu zrobić teraz interior. Interiorem ja się zajmę, tutaj ja go zrobię ładnie. To już nieważne. Z wami był TheGold.pl i Mariusz, mój kolega. Także do widzenia. Koniec.